Byśmy byli od... Dobra.
Zacznijmy sobie od tego, czym jest ClassVR, dobra? ClassVR to są gogle, które pozwalają nam wejść do wirtualnej rzeczywistości, dzięki której będziecie mogli zobaczyć sobie na żywo w wirtualnej rzeczywistości, jak wygląda serce ludzkie, jak ono bije, z każdej strony je zobaczyć, jak wyglądają żyły, gdzie są przedsionki i tak dalej, i tak dalej. Biologiem nie jestem, więc nie będę się rozszerzał, tak? Ale widzę, że pani się uśmiecha i sprawdzała mnie, chyba pani jest z biologii.
Tak.
A, strzeliłem. Także takie rzeczy możecie zobaczyć. Możecie doświadczyć bliskości z rekinem, tak? Zobaczyć, jak jest na dnie oceanu, zobaczyć, jak jest na kosmosie, jak wygląda łazik na kosmosie. Itp. Itd. Zaraz to wszystko Wam przedstawię, natomiast najpierw pierwsza rzecz, od której musimy zacząć, to jak się tym obsługiwać, tak? Nie zakładajmy na razie jeszcze tych gogli, dobrze? Po lewej stronie macie panel przycisków. Przycisk po lewej stronie, który macie strzałką do tyłu, widzą go wszyscy? Pozwala nam wycofać się z danej czynności, czyli jak wejdziemy w aplikację, w której nie chcieliśmy wejść albo chcemy już z niej wyjść, no to klikamy sobie back, tak? Ta kropeczka tutaj po prawej stronie z tyłu pozwala nam przybliżyć sobie zdjęcie. Przeważnie do zdjęcia nas służy, żeby sobie zobaczyć coś dogłębnie, tak? Mamy jakiś szczyt na przykład w Paryżu, w wieży Eiffla. Możemy sobie zobaczyć, co jest dokładnie na szczycie, tak? Albo omówić sobie daną rzecz i przybliżyć sobie dzięki temu. Tu mamy głośność, wiadomo, żeby było głośniej, żeby było ciszej, tak? Te przyciski nas stąd interesują. Z przodu mamy tutaj 8-megapikselową kamerkę, dzięki której możemy wejść do rozszerzonej rzeczywistości, czyli to, że sobie załadujemy tutaj serce, możemy widzieć, co się dzieje tutaj dookoła, tak? Żeby się nie stykać, nie dobijać do siebie i tak dalej, i tak dalej. Po drugiej stronie mamy panel dotykowy. Żeby go poprawnie używać, to nie jest jak w telefonie, że przejeżdżamy, tylko żeby go użyć, musimy przejechać i puścić. Ok? Żebyście zapamiętali, bo to jest bardzo ważne. Wiele osób mówi, że nie działa, a chodzi tylko o to puszczenie na panelu dotykowym. Pierwsza rzecz, jaką zrobimy po założeniu sobie VR-ów, to jest ustawienie sobie plusów i minusów, wyregulowanie sobie rozdzielczości i wyregulowanie sobie, żeby dobrze się widziało. Dobrze? Więc proszę sobie teraz wszyscy załóżcie te VR-y, ci, którzy mają oczywiście, i wyregulujcie sobie, tutaj
A mam pytanie, czy wy chcecie ocen góry?
u góry jest pokrętełko, którym sobie możemy to wyregulować.
Pytanie, czy każdy będzie mógł spróbować, czy...
Tak, możecie sobie dziewczyny spróbować wyregulować każda do swojego wzroku.
Proszę pana, jak właśnie zaczęłam, to nic nie robi się jak kręcę tylko.
Mhm. Wszystkie.
Powinno odrobinę, bo to musisz kilka razy, 6 razy w lewo i 6 razy w prawo jest możliwość obkręcenia, więc trzeba kilka razy przeciągnąć, żeby odczuć.
Też sobie
Jeżeli to nie pomoże, to proszę przeczyśćcie sobie już okulary tutaj swoim ubraniem, bo już nie mam tylu szczoteczek, gąbeczek.
O. Mogę wybrać serce, to Dobrze?
Przeczyśćcie je sobie w ten sposób, dobra? Nie ukrywam, że już kilka osób je miało na sobie, więc mogą być Zapocone, powiedzmy.
A można normalną chusteczką to zrobić?
Tak, pewnie. Mhm.
Ło, mam, ale lepszą.
No nie, ja próbuję
Nie ruszaj tego. Na razie nie ruszaj. Gosia. Koło Damiana.
Okej. Kolejna rzecz, dzień dobry. To są gesty. Jak sobie już założycie wszyscy okulary, to macie tam takie pole, dzięki któremu widzicie, co się dzieje. Tutaj widzicie kamerę, prawda? Możecie pokazać jakiś gest. I jednym gestem, w ten sposób, tym gestem, zobaczcie wszyscy, wybieracie sobie daną aplikację. Dziewczyny pierwszej ławki. W ten sposób mamy gest do wybierania sobie aplikacji. Już panu daję, mamy jeszcze jedne. Proszę bardzo.
Mam nadzieję, że wyjdę z tej wirtualnej rzeczywistości.
Proszę.
Krateczki.
Pani Gosia dołączyła do nas, nauczyciel chemii.
Zrobić?
Proszę pana, bo mi po angielsku napisało.
Tak, tak, jeszcze nie wszystko jest przetłumaczone.
Albo coś tam
I mamy tutaj nauczyciela chemii, fizyki, chemii, biologii, historii i języka polskiego, matematyki.
Okej. Jeszcze raz. Tym gestem, zobaczcie sobie, tym gestem wybieramy sobie daną aplikację. Jak przejdziecie sobie, macie taką kropeczkę na środku, prawda?
Tak, tak.
Tą kropeczką przejdziecie sobie na daną aplikację, na przykład serce, ludzkie serce. W ten sposób wybieracie sobie serce. Tak? Tym gestem. Trzeba chwilkę potrzymać, on musi wykryć nasz...
A to co mamy wybrać?
Możecie sobie na razie co chcecie wybrać, ja jeszcze wami nie steruję.
Ale ja nie mogę tego znaleźć. Dzieci mają, mamy nie. Ja mam. Co masz?
To jest moją. To kropka też do tego służy?
Kropka też służy do wybierania, ale na razie chciałem pokazać gest. Okej, wszyscy sobie coś wybrali?
No,
Jeszcze?
ale dajesz serce i tak.
Aha, dobra, wybrałyście sobie po prostu rozpiskę. Ustawię.
A jak my teraz
Słucham?
A czemu ja nie zrobiłam?
Dajcie sobie strzałkę do tyłu.
O, jest! Już? Albo może pani...
Może ja strzałką tego nie dałam.
Możemy się teraz zamienić? O, jest! Możemy się zamienić?
I tym gestem, tak jak mówię, możecie się zamienić, jak ktoś nie widział, to zamieńcie się. Okej. Prosiłbym o chwilę uwagi jeszcze raz. Druga rzecz, gestami nie tylko wybieramy, możemy też wybrać sobie za pomocą tego guzika tutaj.
Oj, te nie mają. Ale ten nic nie ma.
To jest łatwiejsze. Co się stało?
Jest kropeczka, która jest w ogóle nieruchoma.
Nieruchoma?
Tutaj?
Założy.
A mogę
Mhm. Tak.
Która strona jest ten guzikiem białym? Białym? Czyli to jest ten czerwony kropka. To jest ta czerwona kropka. To jest to? Mam dobrze?
Widzisz, mamy tu.
Tak. To jest taka wypełniona.
Mamy jakąś agrafkę?
Plaży.
Tutaj może będzie?
Co skąd? Czekajcie, bo ja
Mają Państwo jakąś agrafkę? Tutaj na sali chemicznej?
Musisz iść sama.